To, co zrobiłem podczas streama na Twitchu z Counter-Strike'a Global Offensive, zaskoczyło mnie. Co dokładnie? A ta akcja, którą właśnie teraz zobaczycie. No ja pierdolę.
Uh, guys. Oh, everybody's dead already. What a shame.
Kurwa lipa.
<laughs> Very nice.
Bitch, please.
Pretty fucking good.
Uh, amazing.
Respect.
Mam nadzieję, że się Wam podobało, a serię nazwiemy Się działo na Twitchu. Także do zobaczyska w kolejnym odcinku.